Siemano, witam serdecznie, kolejny odcinek Minecraft Duecik, jest Jagieł.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Witamy widzowie, dzisiaj jak widzicie po tytule będziemy sobie enchantować masę rzeczy, ponieważ jak widzicie mam 70 poziom, co oznacza, że możemy zenchantować naprawdę tyle rzeczy, że to się w głowie nie mieści. Właśnie zbieram sobie też trzcinę, ponieważ nam się przyda na pewno na stworzenie książek, chociaż ja już książek chyba mam dosyć sporo, tak mi się kojarzy, że ja tam książek mam przy enchancie całkiem dużo, więc dzisiaj poświęcimy cały mój level na to, żeby tutaj cokolwiek fajnego, że tak powiem, ulepszyć. Patrzcie, tutaj jest enchant, tutaj są, o Jezu, książek to tutaj jest od groma. Gdzie ty jesteś?
Na górze.
Chodź tutaj do mnie, ponieważ musisz mi pomóc, weź sobie jak coś chcesz zenchantować, może coś ci zenchantuje. Ja tutaj jeszcze muszę zobaczyć jedną rzecz, ponieważ widzowie, tutaj mam tak, mój penetrator, czyli kill z efficiency 5 jest super, ale tu mam jeszcze takiego jednego z Silk Touchem, którego mógłbym zrobić na efficiency 5 łącząc te dwa kilofy. O kurde, ile? Czekajcie. Dobra, 16 poziomów mnie to by kosztowało niby.
Nie warto, nie warto.
<laughs> No nie wiem, czy jest sens ulepszyć taki kilof, tym bardziej, że w sumie... No nie, nie ma sensu. To mam, stary, dla ciebie Efficiency 4, ten, Silk Touch, chcesz?
No w sumie to jest bardzo dobra myśl szkoleniowa.
W ogóle nie jest zużyty, nie? Bo ja mam taki...
Dobra, lecę do ciebie, uwaga!
No chodź, chodź, chodź. Gdzie ty jesteś?
Nadlatuję, za tobą!
A, ty to właśnie, elytrę też będzie... O, ty masz zenchantowaną elytrę już!
No ja mam teraz 27 poziom, także jestem w kaszanie.
Dobra, a co ty masz? To masz ten kill off.
Dzięki.
A co ty masz zenchantowane na tym?
Nie, niezniszczalność 3.
Niezniszczalność 3. No ja właśnie też bym chciał dzisiaj coś takiego tutaj ulepszyć, więc tak, ja muszę zlokalizować...
Ale to z książką zrobiłem, to zrobiłem typowo książką.
No tak, no ja będę ulepszać książki, bo nie wiem, czy da się w ogóle elytrę ulepszyć bezpośrednio.
Aha, gdzie... Masz tu kowadło?
Tu na dole są, no.
Da się, na pewno się da.
No właśnie nie wiem, chcę to sprawdzić teraz, więc idę właśnie na górę do enchantu, zobaczymy.
Dobra. Ile?
Co?
16, dobra, no niech będzie i tak.
Też 16 cię kosztuje, no ale no to na jedno wychodzi.
Dobra. Ale warto było.
Dobra, uwaga, sprawdźmy w takim razie, czy... No nie, stary, elitry nie da się w enchancie ulepszyć.
No ja to książką zrobiłem, tak jak mówię.
Tylko książką się da, no to dobra, no to dajemy w takim razie książkę i tak, Protection 3... O Boże, ale tragiczne rzeczy mam. Stary, Protection 3, Quick Charge i Impaling, nawet nie wiem, co to jest Impaling.
Mending jeszcze na nią rzucę.
Dobra, no biorę to...
Paling?
Nie wiem, Protection nie jest potrzebny, biorę jak najmniej, żeby jak najmniej levelu zużyć. Dobra, kolejne, Unbreaking 3 jest, dobra, Unbreaking biorę. No i mamy Unbreaking 3. A, bo książek chyba się nie da w ogóle tak ulepszyć, żeby było więcej enchantów niż jeden, nie? Czy da się?
Nie no, raz ją enchantujesz, potem możesz ściągnąć.
A nie, da się, bo mam tu Impaling, dobra, mam. Tak, no dobra, no to w takim razie ulepszam teraz ile się da, a później będę ściągać. O, Loyalty jest fajnie, bo to będziemy mieli do trójzębu właśnie.
Zębu.
Dobra, to ja tutaj będę sobie segregował tak, to widzowie, że po prostu tu na dole będą te, które chcę wymienić, a tu, które są spoko na górze. Dobra, kolejna książka. Bone of, czyli to jest zmora stawonogów? Coś takiego?
Jak ja jestem głupi, masz, Filipie.
Co?
Zenchantowałem sobie, mam taką książkę i miałem wydajność 4, nie?
No.
I zamiast połączyć to z tą książką, to połączyłem z twoim kilofem, nie? I bym po prostu nie zapłacił mniej o wiele. Spróbuj sobie teraz połączyć ten kilof, co chciałeś.
Ale jak ja mam połączyć ten kill off?
Znaczy, w sensie, nie wiem, czy masz jakiś, bo chciałeś po dwie wydajności 4 połączyć, tak?
<laughs> No, znaczy, no czekaj, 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 bo ja nie wiem, co ty zrobiłeś. Kurde, ja to w craftingu łączę, Boże, co się ze mną dzieje? <laughs> Czekaj, już to robię. Tu i to. No 6 poziomów teraz to kosztuje mnie.
No ja i mnie też by to kosztowało 6, a wydałem 16, bo wziąłem ten kill off.
<laughs> No dobra, to ja sobie ulepszyłem.
10 poziomów jestem w plecy.
No trudno, ale tak już miałeś mało. No ja mam jeszcze 57 poziom po smoku mi tak zostało dużo. Dobra, kolejna książka, kolejna książka, zobaczmy, co ma na kolejnej. No te kości dobra, biorę to, co to jest? Protection 3, Bone of Arthropods. Czyli to jest, nie wiem, zmora stawonogów czy coś takiego?
Tak.
Dobra, kolejne Protection 3, no mamy na Protection 3, to wszystko do wymiany idzie chyba. O, Power 4, Power 4. Git w sumie, bo jak będziemy mieli drugiej power, to będzie można zrobić. O kurczę, nawet nie popatrzyłem, co to jest. O! Riptide 3 i Looting 3. Czy to się da na łuk rzucić? Chyba tak.
Reptide?
No.
Nie wiem, co to jest Reptide.
Ale to jest to, że jak, kurde, ja wezmę sobie ten na górę, ten, jak to się nazywa? To kowadło, bo przecież będę biegał tak za każdym razem. No to jest to, że masz potrójny strzał taki jakby, nie?
A to do kuszy jest.
A na łuk nie da się tego zrobić?
W sumie nie wiem, no sprawdź.
Nie da się, nie da się. No chyba to jest do kuszy.
To jest na kuszę.
No to zostawię to, bo może być ciekawe na kuszę. Jakiś taki enchant. Dobra, zobaczmy kolejne, co mamy. A nie, teraz mam multi-shot. Czekaj, to co to jest Riptide?
Nie wiem, ja mam po polsku Minecrafta.
Dobra, no to sprawdź, co to jest. Masz książkę. Powiedz nam, co to jest.
Daj.
Nauczmy się czegoś.
To jest torpeda, chłopie.
Dobra, bo biorę multishota. Torpeda, no tak, dobra. Dobra, dobra, no.
A torpeda na co?
Sharpness 4.
Na obuwie? Czy to...
Nie wiem, możesz sprawdzić w sumie.
No czekaj, sprawdzam.
Dobra, robię tak. No dobiorę to. Niech jest ten enchant.
Nie, to nie jest na... Przykro mi.
Nie?
Nie.
To nie wiem, na co to jest. Fortunka 2 to już nam nie jest potrzebne. Dobra, biorę na jeden poziom, żeby to wymienić. 35. O kurczę, już mi się kończy poziom. O kurde, knockbacka wziąłem jedynkę. Boże, jaki wstyd. Dlaczego ja to kliknąłem? Dobra, biorę kolejnego multishota. Przyda nam się do tej kuszy, jeżeli będziemy chcieli kiedykolwiek coś mieć. No i ostatni level mogę teraz zrobić. No to co? No power 3, no chyba. O kurde, ale słabe rzeczy.
Ale nie no, to... To tak szalot, co tam się wydropiło?
No, tu są, poczekaj, tu włożę ci, tu do skrzynki wkładam te, które są fajne, które mi dropnęło. To jest to, co na górze.
Ostrość 4, no to jest git.
No, a tak to później mam, a później mam tak.
Niezniszczalność na elytrę sobie możesz dać.
No tak, dlatego to chcę zrobić, więc tak, gdzie tu mam tą niezniszczalną?
I...
Unbreaking 3.
Nie ma Unbreaking 4, nie?
Nie, nie ma.
Już mi się to myli. No co, tylko to jest w sumie na elytrę takie, co się opłaca narzucać tak naprawdę. Dobra, to narzucam to w takim razie. Elytra, Unbreaking i nazywam sobie elytrę. Jak nazywa się elytrę?
Mending co możesz dać.
Mending też, o właśnie, a mendingu nie mam tutaj. Muszę pójść do.
No to możemy kupić.
Tak, trzeba kupić najpierw, no bo już zrobię to już od razu jak kupię, to wtedy ulepszę. Dobra, ale czekaj, dobra, no to chodźmy do tych ziomeczków. Biorę to ze sobą, żeby tam to ulepszyć. I
Czemu nie można zbroi? Jakie to jest głupie. Jezus, czemu w zbroi nie można latać w elytrze? To jest taki bezsens.
no nie, powinien być osobny slot w ogóle na elytrę.
Ale podobno na 1.20 już ma być
Tak? O, no to dobrze. Dobra, tu jest mending.
możliwość, no.
32 T, kurczę. Masz emeraldy jakieś?
Ej, a mnie kosztuje mending 12.
Kurde, to masz 6 emeraldów albo coś, żeby wydropić te jeszcze 6?
No pewnie, no pewnie, lecę już do domku. Ja tu, nie, ja muszę iść po dynię, z dyni sobie dropię, spokojnie, zaraz ci tu ogarniemy.
Ale to. Dobra. Dobra, to ja w tym czasie widzom pokażę, jak tutaj się pięknie pozmieniało.
Idę do...
Bo patrzcie, widzowie, jak tutaj tu są ścieżki pięknie porobione. Tam jest ścieżka do naszej tej głowy, do której za niedługo będziemy przenosić tych villagerów, którzy są tutaj. Więc całkiem fajnie się to prezentuje. Ja wam muszę pokazać w ogóle, jak wygląda cała ta nasza góra, ponieważ tu jest góra villagerów, a po drugiej stronie jest ta nasza góra i ona już naprawdę się prezentuje pięknie. Pięknie się prezentuje, a ja jestem najbardziej zajarany w tym wszystkim tą latarnią, którą zbudowałem i tą głową. No to jest kurde coś pięknego. Patrzcie.
Jedyna rzecz, którą zbudowałeś.
No nieprawda. Patrzcie, patrzcie, jak to pięknie tu. Bum, tak się prezentuje. Tak fajnie tu kolorowo się zrobiło w tym miejscu. No ale ogólnie cała i tak się góra fajnie prezentuje. Fajnie, że jest tak dużo się tam dzieje. Ja tam mam jeszcze fajne pomysły co do tego, co się będzie pod tą latarnią działo. O, tam właśnie sobie golem ginie. Ale jak widzicie, tam jest taka wnęka, więc ja chciałbym zrobić podziemia pod latarnią. Taki mam plan. Dobra, jak ci tam idzie zbieranie tych?
I już mam, już idę, wracam z dyniami do farmy villagerów.
Dobra. A, bo ty tam musisz to wszystko robić. Dobra, no to stary, ja bym tutaj to szybciej wydropił chyba.
No. No to spróbuj, no ja...
Tylko tutaj, no trzcinę.
Ja mam 15 emeraldów jeszcze, więc git.
O, no to, znaczy, no ja też tam na dole miałem w skrzynce, ale właśnie myślałem, że jakoś to będziesz miał na szybko, żeby wydropić. Ale dobra, to ja.
Już to robię na spokojnie, bo akurat każdy villager... Już mam 40 emeraldów, także luzik arbuzik.
O kurde. <laughs> Jaki farma emeraldów. Dobra, no ja tutaj zabiorę sobie to. No i też już mam, będę miał, tak mi się wydaje.
To teraz idzie jak burza, że tak powiem.
Jak burza.
O kurde, już mi się sloty kończą.
<laughs> W czym sloty ci się kończą?
W skrzyniach. Już widzę, że wyrzucają na ziemię.
O, nie ma tu craftingu żadnego? Dlaczego nie mam żadnego craftingu u tych villagerów?
Dobra, 63, 64 emeraldy. Baja.
Stary, dlaczego nie mam żadnego craftingu u villagerów? Ja tu za każdym razem stawiam crafting, a ty go za każdym razem stąd wynosisz.
Nie wiem. To jest kłamstwo i oszczerstwo.
To nie jest kłamstwo, bo ja już, kurczę, któryś raz przypominam sobie, że ja tam chodzę za każdym razem, żeby crafting przynieść, żeby jakiś crafting tam był na miejscu i za każdym razem on jest zniszczony i stamtąd wynoszony, nie wiedzieć dlaczego.
O, bo im przeszkadzał.
No, to jeszcze się przyznałeś teraz, że to ty robisz.
No nie wiem, gdzie to on jest, no.
Ja idę, stawiam tam crafting.
Dobra, nadlatuję i lecę.
A masz w ogóle te fajerwerki, czy nie zrobiłeś sobie żadnych?
Nie, jeszcze nie mam. Muszę sobie zrobić, już mam gunpowder trochę, ale to jest wciąż za mało, dlatego muszę zrobić farmę creeperów.
Okej, rozumiem.
Dobra, daj mi ten. Książkę, znaczy to ci to kupię.
Potrzebuję dwa emeraldy, daj mi dwa emeraldy. A, no to masz tutaj, tu i książka. Dałem ci tak za dużo książek. A, dobra.
Dobra, no. Ile tego potrzebujesz?
Jednego mendinga potrzebuję.
Czemu, bo to nie tu. Proszę.
Dobra, dzięki. A oddaj mi książki moje.
Masz dwa.
Co mam, dwa mendingi?
Proszę.
A. Dobra, dziękuję ci pięknie.
Może ci przyda jeszcze. A chcesz wydajność 5?
Dobra.
Chcesz wydajność 5?
Nie, bo ja już mam wydajność 5 na wszystko, co potrzebuję, jakby co mam. Dobra.
No dobra.
Unbreaking. Jak nazwać skrzydła, stary? Jak nazwać skrzydła?
Ja skrzydła nazwałem Muga.
Mucha?
Muga!
A muga? Czemu muga?
To jest środek muchobójczy. <laughs>
<laughs>
A że to są skrzydła, to... <laughs>
O, dobra, no to ja nazwę...
Ale to będziemy takimi muchami latającymi, to nazwałem Muga.
Kurczę... Dobra, ja to nazwę lotniki. Lotniki. Niech są lotniki. Dobra.
Fajerwerki, let's go.
Lotniki.
Dobra.
Tu i mamy.
Kurde, widzowie, napiszcie, jak się zdobywa...
Chociaż stary, bez sensu, kurde, dlaczego ty mi powiedziałeś o tym mendingu na to? To jest bez sensu.
Czemu? I tak nic innego nie możesz wsadzić na ten.
No tak, ale po co mi mending na tym? Zmarnowałem książkę tak naprawdę, bo to i tak musisz ulepszać tym, naprawiać tymi błonami.
No, czemu zmarnowałeś książkę, a książek masz pod dostatek?
No dobra, no tam nie ten, no ale wiesz, ale no to bardziej level zmarnowałem. No ale dobra, mamy to, czekaj, ja chciałem się przelecieć, tylko nie mam fajerwerek jeszcze. Musimy ogarnąć fajerwerki. Wiesz co trzeba zrobić?
Ja nie wiem, jak się robi.
Trzeba zrobić jakąś farmę creeperów, bo tam potrzebny jest ten gunpowder.
Ale to trzeba zrobić na oceanie, a na ocean tu blisko nie ma, gdzieś tam jest z tego co pamiętam.
No, ale to będzie trzeba zrobić takie coś.
Za tymi górami.
Dobra, uwaga, ostateczny końcowy lot na koniec odcinka, dawaj, dawaj. Kto dalej zaleci?
To dawaj z wieży.
Dobra, no z której wieży? Mojej? Tej...
No z tej latarni, nie? Bo jest chyba najwyżej.
Dobra, no to dawaj, dawaj z latarni. Ona, no możliwe, że jest najwyżej. O, dobra, tutaj przelatujemy. Tu, dobra, git. I co, na samą górę, ale co, schodami wchodzimy, nie?
No schodami, ale...
Piękne schody, patrz jakie tu zrobiłem.
Ej, gdzieś tu się ten...
Co?
Drzwi biją zombiaki, ale już nie gonię ich.
Gdzie mi biły?
Nie wiem, słyszałem po prostu. Czemu tu jest ziemia?
Okej. Nie wiem, chyba Enderman wstawił, nie? Bo to tak mi się wydaje.
Nie wiem, możliwe.
Dobra, no to dawaj, w tamtą stronę, w stronę wioski.
Dobra.
O, z tego miejsca kto dalej zaleci po prostu. Dobra?
W stronę wioski, kto dalej zaleci? No to leć pierwszy.
Tak. Nie, ty leć pierwszy. Na 3, 4.
No nie, na 3-4 nie ma sensu.
No to ty pierwszy.
No dobra.
Debil. <laughs>
O kurde!
To było pod kątem.
Właśnie dlatego chciałem, żebyś pierwszy poleciał, bo widzę, że nie masz tej elektry założonej.
Poleciałem jak kamień w wodę. Dobra.
Dawaj tu do mnie z powrotem. Bo... <laughs>
No idę, idę.
Jak się rozpędził i poleciał. O kurde.
<laughs> Poleciałem jak lot.
<laughs> Dawaj. Ale i tak musisz pierwszy lecieć, i tak musisz pierwszy. <laughs> Jeszcze w jakiej ciszy leciał. O kurde.
No bo ja byłem przekonany, że lecę, stary, ja spację klikam jak dusza, głupi dupa.
Ale... <laughs> Ale śmieszny moment.
I nic się nie dzieje.
Dobra, dawaj, lecisz.
Dobra.
Dobra, w tamtą stronę, okej. I tam, gdzie wylądujesz, musisz się zatrzymać. O kurde, znikniesz mi z radarów zara.
Dobra.
O kurde.
Ale chłopie, lecę między cieśniną gibraltarską.
Dobra, to ja lecę od razu za tobą.
Cieśnina gibraltarska, chłopie, jest przeleciana.
Dobra.
Chłopie, złoty, jakiś prąd złapałem wsteczny.
Co? Jaki wsteczny prąd?
Nie, nie masz szans, stary. Dobra, stoję w miejscu.
Dobra, a ja nie wiem, gdzie ty poleciałeś w ogóle.
Ja za wodę jakąś. Za wodę!
Dobra.
Pochodnie macham.
A dobra, tam jesteś, ja tu wylądowałem, no to byłeś daleko, dalej.
Tu. Ja tu doleciałem, tu, na tej linii, ale po prostu stanąłem, nie wleciałem już dotąd, tylko tutaj doleciałem.
No dobrze, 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 no ale tak dalej zaleciałeś.
Jakim cudem ten tak blisko doleciałeś?
Jakim cudem ja tak słabo?
Czy źle zrobiłeś, czy co?
Nie, nie, bo ja nie wiedziałem, gdzie ty poleciałeś i też chyba, no nie, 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 za bardzo chyba w dół skręciłem, wiesz, że za bardzo...
I kręciłeś się pewnie. Nie, ja w ogóle, ja trzymałem w jednej linii, nawet nie ruszałem się, nie? Tylko prawo.
No, no, a ja ruszyłem, więc może to była kwestia tego właśnie. Dobra, no nieważne, w każdym razie widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, widzimy się na kolejnym, zapraszam do Jagieła, tam kolejny odcinek. No i tyle, pozdro!